Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta, a tak dokładniej pokażę wam, jak zrobić Igrzyska Śmierci na darmowym hostingu Aternos. Dziś głównie zajmiemy się ujawnieniami receptur, odliczaniem do igrzysk i craftowaniem tych itemów. I bez przedłużenia lecimy do odcinka. I dobra widzowie, musimy przejść sobie tutaj na mojego Discorda, będzie on w opisie tego filmiku. Wchodzimy sobie na kanał Skrypty Premium, a jeżeli go nie mar-, jeżeli go nie macie, to się nie martwcie. Wszystkiego się dowiecie na kanale, jak uzyskać dostęp. Dobra, wchodzimy sobie na Skrypty Premium, odliczanie i pobieramy ten skrypt. I widzowie, widzimy się, jak ja już go załaduję i jeszcze te y, itemy, craftowanie i... ale tego tutaj nie ma. Będzie to po wbiciu wymagań. Ale wymagania na to będą bardzo małe, więc bez problemu go chyba tutaj pobierzecie. I widzimy się już, jak załaduję te skrypty. Dobra widzowie, ładujemy nasze skrypty. Mm. I tak dokładniej to, to są ujawnienie igrzyska. Tutaj nam się to musi przesłać. Yy, craftowanie. I jeszcze odliczanie. Musimy sobie tutaj wrzucić. Odliczanie. Dobra, i widzowie, musimy sobie zrestartować serwer. I jak już będziemy po restarcie, widzimy się zaraz. Dobra widzowie, jestem już na serwerze. I teraz jak klikniemy sobie ukośnik o odliczanie, to piszę tutaj do rozpoczęcia Igrzysk Śmierci. I to tak przez trzydzieści sekund będzie. Jest to oczywiście autorski skrypt. Na tej odliczenie, na craftowanie też autorski. trzy, dwa, jeden. Igrzyska się rozpoczęły, powodzenia. Igrzys- I tutaj też piszę igrzyska, igrzyska śmierci się rozpoczęły. No jak widzowie widzicie, odliczanie działa, ale schowanie receptur czy działa? Ukośnik schowaj receptury. Chowa nam te receptury. A jak piszę sobie ukośnik ujawnij receptury, to proszę bardzo, legendarne przedmioty mają już wymagania. I tak samo na craftowanie tych itemów, na ten blok patrzymy i piszemy sobie ustaw blok.
Yy, miecz yy, krywy i opy i i krywy i op i i c. No jak, a, miecz krwiopijcy. To czekajcie. Usuń. Usuń blok. Zobaczę, co coś nie działa. Um, ustaw blok. Miecz. Kry, kry, i o p i c. Dobra, git już działa. Mm. I tak widzowie, tutaj zamiast szesnaście bloków złota to musimy sobie dać inną, bo to nie zadziała, bo w skrypcie tak jest. Edit i to chyba było na dwa. No na dwa, bo to już były craftingi. Y, jeden. I to było, czekajcie, to było raz, dwa, trzy, cztery. Click to hold online. Jeden X. Y, tak. T Z złote jabłko. No dobra, widzowie, to tak jest. I widzowie, musimy dać sobie te itemy. No to sobie dam net, netherite. Te. A czekajcie, co to jest ingot. Dobra, ja pisałem po prostu po polsku, żeby było git. I to jeszcze musimy sobie napisać Diamond Sword. Net, Nether Star. Dobra. A P P. Czyli Enchanted Golden Apple. I sobie jak widzowie naciśniemy na ten blok, to ja się mamy ten miecz. Tylko coś widzowie go nie dostałem. Dobra widzowie, ale wy dostaniecie ten item. A jak coś, to po prostu musicie do administracji się zgłosić, że nie macie tych, jak do tego miecza krwiopijcy. Jak sobie naciśniemy, ten przedmiot został już stworzony przez kogoś innego. Damy sobie res, reset musimy sobie kliknąć. No i znów możemy sobie... Nie, dobra, res.
Dobra, widzowie, jak sami widzicie, yy, skrypty działają, tylko coś z tym craftingiem nie działa. Ale raczej to zadziała wam. Może mam, że mam opa i po prostu nie dostałem tych, tego itema. Wy tak sobie po prostu możecie do skryptu zajrzeć i tam y, jakie są wymagania, bo musicie te takie same wymagania. Albo jak inne. Ja bym wolał takie same. Albo sobie tam możecie pozmieniać w skrypcie. Ja bym nie wolał. No i jak widzicie sobie na przykład ukośnik schowaj receptury, no to wam chowa te wszystkie receptury, to chyba jest też zarąbiste. Jako na Igrzyska Śmierci. Znaczy też oczywiście. I takie coś powiem, powiem, że jeśli chcecie zagrać, jeżeli chcecie zagrać na moich igrzyskach, to po prostu wbijajcie do tego Discorda, który będzie w opisie i tam wszystkie aktualizacje, że czy będą igrzyska, czy nie będą. Yy, no i jeszcze raz przetestujemy odliczanie. On, yy, odliczanie będzie darmowe, a craftowanie itemów i yy, te yy, craftowanie itemów i yy, receptury będą po wbiciu wymagań, ale wymagania będą dość małe. My widzę, poczekamy, aż będzie pięć i dopiero yy, widzimy się. Dobra, widzę, jest pięć. trzy, dwa, jeden. Igrzyska Śmierci się rozpoczęły. Powodzenia. Yy, no, jak widzicie, wszystko działa. Yy, no, ale to są małe wymagania, na, będą na to schowanie receptur. Na ujawnienie tak samo. Odliczanie jest darmowe. Na naszym Discordzie, jeśli chcecie zagrać moje Igrzyska Śmierci, też będą to takie meczyki krwiopijcy i tak dalej, te bloki, to samo będzie. Ja testuję te, te same skrypty, co będą u mnie na igrzyskach, to prezentuję wam. I to będzie dosłownie y, free prezentacja skryptu. I to jest, i potem będzie te prezentacje wszystkie, y, będą odcinki y, i będą pojedyncze odcinki, jak stwor-, jak właśnie na te craftowanie, na te hologramy, na ujawnienie receptur, na te odliczanie i tak dalej, na te klatki, jak zrobić ja. Prezentacje będą. A tak tutaj to tylko wam mówię, jak igrzyska y, zrobić, żeby były one zrobione. No, macie już tutaj, macie pyk. I jutro się zajmiemy eliminacjami.
yy, tutaj tymi spadkami yy, i tym. I zajmiemy się też jutro yy, antologią. Yy. Więc myślę, że seria z Igrzysk Śmierci wam się podoba. Yy, no i co? Jeżeli wam się podoba odcinek, zostawcie suba, łapkę, wbijajcie na Discorda, yy, w opisie. Pobierajcie skrypty oraz te wymagania róbcie, żeby uzyskać te skrypty. Yy, no a co? No to wbijajcie na naszego Discorda i testujcie skrypty. A ja już bez przedłużania kończę odcinek. Siema!